Siemanko. Jestem Słoneczny Mike i podnoszę świadomość, szerzę miłość i wolność. Jak? Chodząc do takich pięknych miejsc właśnie, gdzie odgłosy miasta chaosu są wyciszone. Przycisk mute. <laughs> I jest cisza i spokój i ptaszki sobie świerkają i od razu czuję się lepiej. I moja wibracja idzie do góry. I bracia i siostry, właśnie e, o to chodzi, żeby podnosić swoją świadomość. I tego potrzeba jakby kolektywnie, jako ludzkość właśnie w tej drodze ewolucji, żeby po prostu podnieść swoją świadomość. I jedyny sposób, żeby to zrobić, to podnieść świadomość swoją oczywiście. Ale jest nas tyle na Ziemi i jeżeli e, łączymy się w grupy i wspólnie działamy, na przykład robimy kręgi albo wspólnie mantrujemy, to ta nasza energia idzie w górę dużo, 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 dużo szybciej po prostu, bo jak wspólnie działamy, to ta energia e, się jednoczy i się wytwarza wielkie, mocne pole energii. I o to chodzi, żeby wytworzyć takie wielkie, wielkie pole miłości, pole energii miłości na świecie. I wtedy będzie ta nowa ziemia, która już się tworzy, która już jest, że tak powiem, proces zmiany się rozpoczął i jesteśmy coraz bliżej tego, żeby żyło się dużo, dużo lepiej, żebyśmy przeszli do tego piątego wymiaru, gdzie po prostu panuje ciągła miłość i wolność. I gdzie czujemy jedność z drugim człowiekiem, a nie separację, czyli oddzielenie, które tworzy umysł w tej gęstości trzy D. I <clears throat> bo to jest energią jest tak, że jeżeli mamy w pokoju trzy osoby, które żyją w strachu i jedną osobę, która jest taka neutralna, no to po paru godzinach czy po paru minutach ta czwarta osoba jakby z, z, zsynchronizuje się z tymi trzema osobami i będą cztery osoby żyjące w strachu. Ale tak samo jest z miłością. Im więcej osób żyje w miłości, w miłości, to zaraża coraz więcej osób i potem więcej osób żyje w miłości i zaraża coraz więcej osób. I to jest efekt takiej kuli śnieżnej. A co jest najpiękniejsze, że ta miłość wygra w końcu, to jest kwestia czasu, to już, że tak powiem, tak jak powiedziałem, proces się rozpoczął, a jest tak dlatego, iż człowiek, który żyje w miłości, który wzniesie się na pewien poziom świadomości, on jest już jakby nie, nieuchwytny dla niższych mocy, dla mocy strachu, e, bólu i tak dalej, tych niższych wibracji. Bo co robi osoba, która jest w miłości i widzi ludzi, którzy na przykład e, robią krzywdę innym i okłamują i są po prostu, jakbyśmy tak powiedzieli, e, czysto umysłowo źli. No to taka osoba, która jest w miłości, ona czuje z nimi jedność, ona ich rozumie, że oni są w tej niższej energii, dlatego że są po prostu mniej świadomi, że nie rozumieją niektórych aspektów albo bardziej nie widzą, nie czują i widzi, że oni cierpią i wysyła im miłość. Nie wkurza się na nich, nie przyjmuje tej energii ich, tylko wysyła im miłość. Nawet jeżeli skrzywdzą ją, to nadal będzie wysyłać miłość, ale jej nie skrzywdzą, ponieważ e, też jest coś bardzo fajnego, jeżeli często jak rozmawiam z tak zwanymi intelektualistami, czyli z ludźmi, którzy e, wszystko biorą umysłem i na wszystko chcą mieć logiczne wytłumaczenie i tak dalej, i tak dalej, to mówią na przykład, jeżeli mówię o stworzeniu osady i właśnie podnoszeniu świadomości w grupie i tak dalej, tworzeniu e, grup wysokowibracyjnych, to mówią, no tak, wy sobie będziecie sadzić warzywka i w ogóle, a w końcu przyjdą do was na przykład głodni ludzie i z, nie wiem, z bronią i was okradną po prostu. Albo że w każdej nowej takiej właśnie spółdzielni czy e, samowystarczalnej grupie ludzi zawsze będzie ktoś dążył do władzy. I myśląc w ten sposób, to stwarzamy. To jest prawo, które po prostu, prawo rzeczywistości, że to cokolwiek myślisz, tokolwiek stwarzasz. Jeżeli myślimy takimi właśnie kategoriami, że mogę, może ktoś przyjść nas zaatakować, to, to to się może zdarzyć. A jeżeli znamy właśnie prawo przyciągania i rozumiemy, jak działa rzeczywistość, <laughs> którą sami tworzymy, to po prostu nie myślimy o takich rzeczach i one nam się nie przydarzają, bo myślimy o rzeczach, które chcemy stworzyć. Myślimy o tym, że chcemy stworzyć wolny świat, gdzie dzieci mogą biegać wolno, gdzie jest pełno jedzenia, które się rośnie na drzewach, bez żadnego G M O, gdzie jest po prostu zdrowie, radość, pełno czasu dla siebie, naturka, piękne chatki drewniane. I pełno, pełno szczęśliwych ludzi, którzy się gromadzą i wspólnie śpiewają i tańczą. I ja tak to widzę i na tym się skupiam i dlatego to się tworzy. Nie skupiam się na tym, że ktoś może przyjść z karabinem i powiedzieć, że mamy mu oddać całe jedzenie. Nie, nie, nie. Tak się nie stanie. <laughs> Bo ja nie chcę, żeby się tak stało i dlatego nie będę tego stwarzał. I tutaj właśnie jest ten jakby mm, Breakthrough, taki ten punkt zrozumienia, który zmienia tą grę, że żeby zrozumieć to, że naprawdę te myśli tworzą tą naszą rzeczywistość, no to trzeba tego po prostu doświadczyć. A jak to doświadczyć? Chociażby poprzez afirmację albo po prostu podnoszenie swojej świadomości i obserwację. Obserwację swoich myśli poprzez medytację. Wtedy obserwujemy to, co myślimy i możemy zaobserwować, że schematy, które w życiu nam się przytrafiają, zdarzenia, ludzie i tak dalej, są ciągle takie same. Zapętlone praktycznie. I mało co się różni. I to dlatego, że myśli mamy ciągle podobne. A jak zaczniemy potem świadomie to obserwować i na przykład świadomie zmieniać swoje myśli poprzez afirmację albo poprzez zmianę otoczenia, zmianę ludzi, z którymi rozmawiamy, zmianę filmików, książek, które na przykład czytamy, to nagle zobaczymy, że sytuacje w naszym życiu się zmieniają. I poprzez taką prostą obserwację możemy zaobserwować, że to my tworzymy tą rzeczywistość właśnie swoją myślą. I wtedy czujemy po prostu, że mamy władzę i moc do stwarzania. I widzimy wtedy, że to my rządzimy swoim życiem, a nie jest one przypadkowe. I że nie, wtedy nie chcemy oddawać komuś też władzy nad swoim życiem, tylko <laughs> chcemy sami tworzyć wszystko. Bo widzimy, że to od nas zależy wszystko. I to jest niesamowity proces stwarzania zwany życiem. I najpiękniejsze, co możemy robić w życiu, to świadomie po prostu tworzyć. <clears throat> No a generalnie e, właśnie jeśli mówimy już o tym przebudzeniu ludzkości i o stwarzaniu nowej ziemi, to to bardzo przyspiesza. Tak jak przez ostatnie trzy lata mm, nie było tego tak widać, tylko się o tym dużo słyszało i tak dalej, to teraz zaczynam to widzieć mocno i bardzo dużo tworzy się grup i ludzie się jednoczą. I jeżeli też chcecie się jednoczyć z innymi ludźmi, a nie wiecie, jak to robić, to napiszcie do mnie wiadomość. Ja was, że tak powiem, przekieruję do odpowiednich e, grup i tak dalej. Może wspólnie swoją stworzymy, jeżeli jesteście e, z mojego rejonu, że tak powiem. I naprawdę to przyspiesza, ludzie się łączą i wspólnie podnoszą swoją świadomość i kolektywną energię i cudownie. <laughs> Przygotujcie się na właśnie wspaniałe czasy, które już się wydarzają, które już tutaj są, gdzie obfitość, wolność będą i miłość będą na co dzień dla każdej istoty.
No dobra, z tego pięknego miejsca przesyłam dużo pozytywnej energii. Miejcie wspaniały dzień. Rozwijajcie się, medytujcie, podnoście swoją energię każdego dnia. Pamiętajcie też, że to, jak zaczniecie swój dzień, jest bardzo ważne i to, co robicie z rana, jest praktycznie najważniejsze. Poranki są najważniejszą częścią dnia, bo wtedy programujemy się na cały dzień. Jeżeli rano podnosimy energię, rano na czczo jeszcze robimy fajne rzeczy, tworzymy, medytujemy, biegamy, cokolwiek, to po prostu to się odbije pozytywnie na resztę waszego dnia, więc zachęcam was do porannego wstawania i po prostu robienia fajnych rzeczy, które was wzniosą energetycznie i pozwolą wam przejść przez cały dzień, jakbyście płynęli na fali, na desce surfingowej. Tak gładko i pięknie i niech tak będzie. Namaste. I subskrybujcie ten kanał po więcej tego typu pozytywnych informacji. Dawajcie lajki w górę. Peace. <laughs>